Szanowni mieszkańcy Siedlec, powiatu siedleckiego, a przede wszystkim rolnicy. Dzisiejsze targi odbywają się pod hasłem Rolnictwo gwarantem żywności. Nie tylko my, ale cała Unia Europejska stoimy przed ogromnym zagrożeniem, jakie jest umowa wolnego handlu z państwami Mercosur, czyli z Ameryką Południową. Tam, proszę Państwa, można używać 4000 pestycydów różnego rodzaju, które są zabronione w Unii Europejskiej. I teraz moje pytanie zasadnicze. Jak polski rolnik, czy jakikolwiek rolnik z Unii Europejskiej ma uczciwie konkurować z tak wyprodukowaną żywnością? To jest, proszę Państwa, taka decyzja, jeżeli ona wejdzie w życie, to jest po prostu zabójstwo polskiego rolnictwa. A polski rolnik to jest jeden z filarów naszej niepodległości, bo dopiero kiedy nie będziemy mieli własnej żywności, to dopiero wtedy przekonamy się, ile ta żywność naprawdę kosztuje. A przypomnę Państwu, że Polska jest jednym z nielicznych krajów na świecie, w którym nigdy nie było klęski głodu. Apeluję szczególnie do rządzących, do parlamentarzystów, abyśmy wszyscy robili wszystko po to, aby tylko polski rolnik dalej trwał, aby produkował, aby mu się opłacało, aby Polska była Polską. A nam wszystkim życzę, aby rolnictwo w Polsce dalej kwitło, było i nie było zagrożone przez umowy międzynarodowe.